Dzień dobry, witam na moim kanale Wróżka Ada i zapraszam dzisiaj szczególnie osoby urodzone w znaku koziorożca. Mam nadzieję, że ten poprzedni horoskop Wam się sprawdził, że, że były u Was takie sytuacje, kiedy ta obfitość i to ta poprawa jakości życia do Was rzeczywiście przyszła, że też mieliście takie poczucie, że sami kierujecie swoją drogą, że to wszystko składa Wam się na takie właśnie bardzo, bardzo dobre poczucie zysku, obfitości i bezpieczeństwa. Zobaczymy, co w grudniu tutaj Wam na grudzień karty Wam powiedzą, czego się będzie można spodziewać. Proszę o informacje dla osób urodzonych w znaku koziorożca na grudzień dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Co może przyjść, co może być istotne. Wszystko, co tarot może powiedzieć dla koziorożców. Zobaczmy, jaka będzie energia główna tego miesiąca. Arcykapłan, piękna energia. Piękna energia. To, co będzie traciło na znaczeniu. Karta śmierci, czyli coś tutaj możliwe, że Wam się kończyło lub skończyło. Może jakaś zła passa odeszła i to już jest koniec, tak? To już nie będzie miało w grudniu do Was, na Was dużego wpływu. Natomiast paź buław to jest energia, która przyjdzie bardzo taka radosna, twórcza, żywiołowa energia, więc tu myślę, że będą bardzo fajne sprawy u Was się działy w grudniu. Zobaczmy, co jeszcze tutaj powinniście wiedzieć. Wieża, Rycerz mieczy, wisielec. No, wisielec to chyba też był w listopadzie, o ile dobrze pamiętam, i mag. Bardzo fajne macie tutaj przesłanie. Macie raz, dwa, trzy, cztery, pięć kart z arkanów wielkich. Co to oznacza? Oznacza to, że zmiany, które być może właśnie zostały zapoczątkowane w listopadzie dla wielu osób spod znaku koziorożca, koziorożca, one będą trwały dalej.
Karta arcykapłana mówi o tym, że Wy się będziecie cieszyli i cieszyły tym, że będziecie mieli możliwość, żeby skorzystać z różnego rodzaju szans, które Wam będzie przynosiło życie. I to będą różnego rodzaju szanse, ale one generalnie będą służyły temu, żebyście Wy szli swoją drogą, wyznaczoną ścieżką, tak jak Wy chcecie. Czyli znowu odnoszę się do tego, co było w listopadzie, że to Wy macie być dla siebie taką osobą, która kieruje tym życiem. I arcykapłan może Wam jedynie pomóc w takim popatrzeniu, jakie są ramy tych Twoich działań, drogi koziorożcu. Te ramy, żebyś miał, miała poczucie zadowolenia, ale też żebyś wiedziała, którędy iść, którędy podążać tam do tego światła. I tak jak powiedziałam, jakieś tutaj trudne być może sprawy kończą się, czy się skończyły, ale po to, żeby wziąć oddech, żeby zobaczyć świat po nowemu, zobaczyć to światło, które, które się pojawia również tutaj w tej karcie. Bo to jest karta przemiany, tak naprawdę to jest karta przemiany. Coś już jest takim czymś, co nie działa, co już Tobie nie odpowiada, co już w zasadzie no, straciło dla Ciebie znaczenie, wartość albo po prostu samo się zakończyło. Więc Ty musisz wejść w inną energetykę i to jest bardzo taka, powiedziałabym, wysokowibracyjna ta energetyka ze względu na te aż pięć kart z arkanów wielkich. Paź buław. To jest, powiedziałabym, radość stworzenia, radość z działania, radość taka sama w sobie, ale ponieważ to jest paź miecz, paź buław, jak wszystkie pazie, jest to młoda energia. Ponieważ gdzieś wchodzisz, ciągle wchodzisz w jakieś nowe sfery, nowe, nowe jakieś zadania być może, czy w nowe relacje, czy odsłonę nowych zadań, czy nowych relacji, kolejną odsłonę, tak po nowemu, to dobrze jest, żebyś Ty, drogi koziorożcu, wiedział, żebyś wiedziała, Którędy należy pójść? Właśnie gdzie jest ta droga? Jak ta droga przebiega? Co prawda arcykapłan tutaj mówi, że on Ci pomoże, tak? On tutaj stoi, siedzi przed tymi schodami i on Cię tam pokieruje, gdzie trzeba. Tym niemniej dobrze jest, żebyś na własny użytek już wiedziała, czy wiedział, gdzie jest to światło, żeby to światło Cię prowadziło. I to, żeby zrozumieć, żeby zobaczyć to światło, to w tym przyszłym miesiącu, czyli w grudniu, może to być potrzebne Tobie to, co, o czym mówi wisielec. Mówi o tym, żebyś popatrzyła, popatrzył na te swoje sprawy, które do tej pory masz, na te swoje relacje, na te osoby, z którymi przebywasz, z troszkę innej niż dotychczas perspektywy. Ta zmiana perspektywy jest bardzo potrzebna. Z jednej strony dlatego, że to jest coś nowego. Jakiś nowy etap się Tobie zaczyna i, i u Ciebie. A z drugiej strony tutaj karta wieży zapowiada, że jakieś stare przekonania, jakieś stare sposoby myślenia, jakieś poglądy na, na czyjś temat lub na temat jakiś, one mogą już okazać się niewystarczające i albo one muszą zostać um, po prostu zostawione, albo same runą, albo też zobaczysz z jasnością, że to już jakby nie do końca jest dla Ciebie. Ale tak czy siak, Ty z tą energią tutaj, tą nową, młodą energią i z tym zapałem będziesz patrzeć, jak, jak zrobić, żeby podążać do tego światła, które jest też Twoim celem i który będzie Twoim celem. To może być kwestia tego, że wyznaczysz sobie właśnie jakieś nowe kierunki w grudniu. Niekoniecznie to musi być tak, że to będzie całkiem, nie wiem, przemeblowanie Twojego życia, ale często właśnie w grudniu ludzie mają, właściwie to może bardziej na początku stycznia, ale w grudniu też, zwłaszcza pod koniec, ludzie zaczynają podsumowywać rok, zaczynają zastanawiać się, czy to było dobre, to co ja robiłam, czy robiłem, i być może właśnie to takie spojrzenie z innej strony i postanowienie, że ja jednak tutaj dokonam jakiś korekt albo zmian w tym swoim życiu, do Ciebie przyjdzie, koziorożcu.
I rycerz mieczy mówi o tym, że możesz w niektórych momentach być takim, taką osobą dość porywczą, ale też możesz mieć dużo pomysłów, możesz mieć sporo takich możliwości do tego, żeby rozmawiać z różnymi ludźmi, omawiać te różne kwestie, ale również to jest taka trochę przestroga, żeby nie popadać w konflikty, bo możecie mieć do tego niewielką, ale jednak tendencję. I zobaczyć, zobaczymy, co, co tutaj jeszcze Wam tarot powie na grudzień dla koziorożców. Proszę o informację dla koziorożców na grudzień dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Zobaczę najpierw, o czym mówi ten arcykapłan. Tutaj mamy siódemkę buław i cesarza. Wiecie co, ja myślę, że mm, może być tak, że Wy w grudniu będziecie mieć taką potrzebę y, bronienia swoich przekonań i te, tego też może dotyczyć ta karta y, rycerza buław, że Wy się gdzieś tam, y, przepraszam, rycerza mieczy, że Wy się gdzieś tam y, po prostu y, trochę zakręcicie wokół tego, y, co jeszcze chcielibyście, czy chciałybyście jednak zatrzymać. Ale mm, mądrość cesarza, wsparta też prowadzeniem arcykapłana, nie pozwolą Wam na to, żeby zatrzymywać się przy tym, co jest dla Was już niepotrzebne po prostu. Nie ma co się upierać przy różnych kwestiach. To, to może być dla Was też taką wskazówką. Zresztą karta, kapła, karta cesarza to jest kolejna karta z arkanów wielkich, więc tutaj naprawdę idą wielkie zmiany do Was. Ósemka pentakli. To jest karta, która mówi o tym, że Wy macie za sobą już bardzo duży potencjał. Wy się już możecie cieszyć tym, co zgromadziłyście, zgromadziliście, co żeście sobie wypracowali, ale to jest nie koniec Waszych możliwości.
Możliwe też, że ta karta odnosi się do tego, że skończy Wam się w grudniu, bądź z końcem grudnia, bądź z początkiem jakaś umowa, umowa o pracę i trzeba będzie trochę być cierpliwym, żeby ten okres taki przejściowy, obojętnie czy to będzie dotyczyło pracy, czy nie, ale zawsze ten czas przejścia wymaga cierpliwości z tego powodu, że zanim nauczysz się po nowemu funkcjonować, to możesz jeszcze mieć ochotę trzymać się trochę tego, tego starego tak zwanego. Zobaczmy, co ten paź buław tutaj Wam mówi. Paź buław mówi o tym, że będziecie współdziałać z innymi osobami, że to nie będzie tak, że będziecie sami tutaj działać. Nie. Tutaj jest rzeczywiście współdziałanie z innymi. I paź mieczy mówi też o tym, że tutaj możecie mieć właśnie poznać kogoś albo wznowić, czy też odnowić jakąś relację na zasadzie takim, takiej, że jakby na nowo gdzieś tam o czymś zaczniecie rozmawiać i to może dotyczyć właśnie bardzo, wydaje mi się, sfery pracy, że to mogą być jakieś takie bardzo konstruktywne rozmowy, jakby odświeżenie czegoś. To może się wiązać, powiedzmy, właśnie z jakimś, z jakimś nowym ewentualnie kontraktem czy umową. O czym mówi ta wieża tutaj? Wyskoczyła karta, ale ja tutaj jeszcze wyciągnęłam jedną. Wieża może mówić o tym, że właśnie coś zobaczycie takiego, coś do Was dotrze, że jakby pewne kwestie, one są już do zostawienia i to Wam może z jednej strony przynieść ulgę, że to, co stare, odchodzi, ale z drugiej strony to może być też dla Was w pewnym stopniu trudne. Tym niemniej karta maga, kolejna karta z arkanów wielkich, mówi tu o tym, że Ty w grudniu będziesz wiedzieć, Ty zobaczysz to bardzo jasno, z bardzo dużą jasnością, dokąd Ty zmierzasz, drogi koziorożcu. To jest karta takiego bardzo konkretnego działania i podążania w wybranym kierunku. Zresztą powtórzenie tutaj jest tej karty maga.
Rycerz buław mówi o tym, że możesz mieć taką pokusę, żeby zapalić się do jakiegoś pomysłu, ale zważ najpierw na to, rozważ też na nowo te, ten swój zapał, czy rzeczywiście to działanie to jest dla Ciebie. Nie znaczy to, że przyjdzie coś, co nie będzie dla Ciebie, tylko że rycerz buław często oznacza taki słomiany zapał i żeby nie było tak właśnie, że to jest ta historia. Dlatego czwórka buław, czwórka mieczy, przepraszam, zachęca Cię do tego, żebyś zanim podejmiesz działanie jakieś, poprzyglądała się i poprzyglądał właśnie z troszkę innej perspektywy, żebyś się zastanowiła, zastanowił, dopiero ruszaj do działania. Ten mag, który jest podwójnie tutaj pokazany, to z całą pewnością jest coś, co bardzo dobrze rokuje na cały miesiąc, ale też na cały przyszły rok. Zobaczcie, macie tutaj kartę gwiazdy. Karta gwiazdy i karta maga, powtórzonego maga przy arcykapłanie to jest naprawdę fantastyczne, fantastyczna zapowiedź nowego roku dla Was. Oj, będzie się działo w Waszym życiu, drogie koziorożce. Będzie się działo tak pozytywnie. Także zbierajcie siły, bo tu będziecie działać. Król, król kielichów może dla wielu z Was oznaczać po prostu szczęście w miłości. To może być szczęśliwie, szczęśliwe zakochanie. To może być również zawarcie małżeństwa albo dążenie do tego. To mogą być jakieś zaręczyny. Czas świąteczno-noworoczny przed nami, więc również na takie sprawy tutaj jak najbardziej może być miejsce. I zobaczmy, o czym mówi ten rycerz mieczy. Rycerz mieczy, paź pentakli. Trzy pazie do tej pory się nam pojawiły i umiarkowanie. Czyli będzie sporo właśnie tej młodej, nowej energii. Paź pentakli mówi, żebyś ty się troszkę też właśnie tak pohamowała i pohamował, żebyś nie pędziła, nie pędził tak szybko przed siebie, bo coś możesz gdzieś tam po drodze przeoczyć istotnego dla siebie. Ale wszystko się ułoży, wszystko się uładzi, wszystko znajdzie swoje miejsce w grudniu dla Ciebie, drogi koziorożcu. A przede wszystkim wydźwięk tych kart jest niesamowicie pozytywny. Niesamowicie pozytywny. Aż Wam zazdroszczę tego czytania, bo sama chciałabym takie mieć na grudzień. Zobaczymy, co jeszcze tutaj powiedzą Wam karty wyroczni.
Na grudzień, jakie, jaką radę, przesłanie będą miały dla Was jeszcze dodatkowo. Koziorożec, proszę o radę, przesłanie na grudzień dwa tysiące dwudziesty pierwszy dla koziorożców. Cierpliwość, autorefleksja i opieka. Wiecie co, cierpliwości y, nigdy dość. Ja myślę, że ta cierpliwość y, to się tyczy y, zarówno, która mówi, żebyś owszem działała i działał z nową energią, ale niezbyt impulsywnie. Żeby jednak nie było tej impulsywności, którą się tutaj charakteryzuje rycerz mieczy i rycerz buław, którymi gdzieś tutaj, o tu jest rycerz buław, żeby właśnie, żeby tak bardziej spokojnie, nie nerwowo, wszystko tutaj się będzie ładnie Wam układało, jeżeli tylko będziecie podążać właśnie tą drogą, którą powinnyście i powinniście podążać, a to jest droga do sukcesu. I jakieś poboczne sprawy tutaj jakby nie powinny Was zajmować, ale żebyście wiedzieli i wiedziały, jaka to jest ta droga, to właśnie dopełnieniem tej karty wisielca, który uzmysławia sobie, i karty wieży, która pokazuje w pełnym blasku błyskawicy coś, co jest ukryte, zakryte, to jest ta karta autorefleksji. Przyjrzyjcie się swoim obawom, przyjrzyjcie się temu też, jakie macie zdolności, jakie macie możliwości. Zróbcie rachunek taki na zasadzie plusy i minusy, albo minusy i plusy, jak tam wolicie, z której strony, żeby co było. I bardzo tak z czułością do siebie podejdźcie, ale też bardzo w sposób taki krytyczny, czyli taki, żeby jednak zobaczyć, jakie jest to moje wnętrze. To, o czym mówi też tutaj wisielec, żeby popatrzeć trochę z innej strony również na siebie, nie tylko na innych. I bądźcie dla siebie dobrzy, jeszcze raz powtarzam, opiekujcie się sami sobą, bo idą do Was zmiany, które będą wymagały od Was różnego rodzaju działań. I żeby się w tym wszystkim jakoś nie zaplątać, nie pogubić, nie, nie poczuć się przytłoczonym tą ilością różnych nowych bodźców, to trzeba dbać o siebie, więc dbajcie o siebie, Nie przemęczajcie się za bardzo, a jeżeli jesteście i będziecie zmęczeni czy zmęczone, to po prostu, jak to się mówi, wrzućcie na luz. Czeka Was przepiękny grudzień i myślę, że cały przyszły rok. Ja tego Wam gorąco życzę i serdecznie Was pozdrawiam.